W lesie się nie kopie. <laughs> Gratulacje. My militarka, a ty drobne.
I kto wyjdzie bogatszy?
Zdzisław! Chodź. <laughs> Żelastwo. Mamy pierwsze żelastwo do zgłoszenia. Jest. Słyszycie? O, tu jeszcze się ciągnie. Jeszcze się ciągnie. Ech, zaraz do, <laughs> zaraz do was wrócę. Emocje. Jest, widać go. Ja wiem, że widzicie słabo, ale jest. Jest piękny. Zdzisław kopie drugiego. Bynajmniej drugiego. A ty idziesz, czy zostajesz z nami? <laughs> Uciekasz, wiedziałem.
Nie.
On ucieka.
Jedyny, który myśli logicznie.
Taśmę zabrałeś do oznaczenia?
Tu jest taśma.
A weź sobie pyknij w ogóle wykrywaczem.
Właśnie chcę zobaczyć.
Ale podnieś go do góry.
Testy wykrywacze. trzysta osiemdziesiąt sześć. Słuchajcie, to jest sygnał, którego nie przeoczycie.
A ja kopię tego. No dalej, maleńka. Gdzie jest twój koniec? Bo tutaj mamy początek. Jest. Delikatnie, bez zapalnika. Jest piękny.
Jest wszędzie.
Jest tam wszędzie.
No, widzę.
I tak jak patrzyłem po sygnale, to drugi jakby w skos wszedł.
Yy, czyli czekaj, ten jest tu.
Tak, trzeba rozkopać dużą dziurę.
No.
Ostrożnie, bo nie wiem, czy jest zapalnik, nie?
Jakby nie, nie zamierzam używać mocy.
Mój zaczyna nabierać kształtu. Zaraz wam pokażę. Tylko muszę zobaczyć, gdzie ta Franca locha, gdzie ta locha się kończy. Duża i jeszcze ma chyba żelastwo od transportu, ale już jest ładna. Tu mamy jej koniec. Jest. Chcecie zobaczyć? To już was biorę. Wiedziałem, że będziecie chcieli zobaczyć. Proszę bardzo. Jest lożka. O, ciężko będzie ją wygiąć.
Może się trzy.
Ładna locha. Długości też ciężko będzie zmierzyć. Nie jest.
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt. O, żeś Franca. Ale nam się trafiła.
Przepiękna. A jak twoja?
Jest pod korzeniem.
Jest pod korzeniem. Dobra, to ja jedę ci pomagać, tą zostawiamy. Zaraz rozwinę taśmę i pomagam tobie.
A zaraz też zidentyfikujemy dokładnie.
O, sto pięćdziesiąt milimetrów, no.
sto pięćdziesiąt milimetrów, tak, sześćdziesiąt centymetrów długości, sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Ewakuacji nie było. Przynajmniej tak twierdzą w internecie.
Radziecki?
Radziecki.
Radziecki, no tak, z wujkiem i z dwanaście siedem i z szwakiem tutaj można połączyć.
Pocisk artyleryjski, najprawdopodobniej pozostałość z okresu drugiej wojny światowej.
A tu jeszcze mamy jakiś stalowy element.
No wiesz co?
O, to pewnie to biło. Wiemy, że już pocisk nie ma zapalnika. No i pytanie, czy to było to jako drugi sygnał, czy jeszcze coś leży. No, nie chciałbym cię uszkodzić.
Nie, jasne. Ja też, wiesz.
Nie, zbliżasz się do dużego.
Tak. No to tu, tu czysto.
Nie, no musimy tu rozkopać. Wstępnie sześćdziesiąt, czyli sześćset milimetrów na sto pięćdziesiąt. Wiem, słabo mierzę, ale jest radzieckie bydle. No, trzeba dojść do zapalnika, nie? Byle żeby nie miał. To będzie bezpieczniej.
Byle, żeby nie.
Dobra, i będziemy kopać trzeciego. Długo nie czekaliśmy. Jest.
O, tutaj znowu ten metalowy element.
Jest.
Zobacz.
Tak, jest ten. To było jakieś transportowe albo coś, ciężko mi. A tu mamy drugi tył. Jest tu drugi. Leży, czyli trzeci obok siebie. Dobra, czyli trzeba rozkopać. I pytanie, czy jeszcze leżą, czy... Tak ładnie z korzeniem. Ten jest bez zapalnika, żebyście od razu wiedzieli. Jest bez. I tutaj niestety schodzi w dół. O! <laughs>
Mam, znalazłeś robotę dzisiaj?
A Marcin to spierdolił, gdzie się dało. Nawet go nie widać.
Dziwisz mu się?
Nie, wcale mu się nie zdziwię, jak chłopak w ogóle nie zna militarki i nie lubi. A ja takie ładne, jasne spodnie założyłem, żeby kleszcze ładnie na nich widać, a całe pięć złotych kosztowały w lumpeksie.
Patrz tu.
O kurde, trzeci już.
I tego będzie więcej.
I tego będzie więcej, no.
To zaraz wykopię z tej strony.
Tak, jest trzeci.
Tu jest chyba pierścień wiodący. Nie, nie ma. Nie, tu był gdzieś.
Gdzie jest wiodący?
Nie, właśnie nie widzę niestety. Może leży inaczej.
No pięknie. Trzy w jednym. Na chwilę obecną.
Dokładnie.
To ja tutaj jeżdżę, drobne znajduję, Zdzisław kopie dziurę i od razu ma hatrika w jednym dołku.
Nie róbcie tego sami w domu.
My się tak uparliśmy na pociski, pociski, a to był stabilizator lotu. One spadały pionowo, dlatego mamy tutaj tyle lei, a to są stabilizatory lotu. I one były dospawane do tych bomb. Sobie Ruscy je przerabiali. Wiecie co? Tu mamy sto dwadzieścia, tak? Pod spodem leży jeszcze jeden, obok jeden, jeden. Mamy tutaj przynajmniej cztery sztuki, a obstawiamy, że jest więcej, bo sygnał jest na metr kwadratowy. I już wiemy, że niestety były to bombki zrzucane z powietrza. Przestajemy kopać. Cztery, cztery, minimum cztery piękne pociski przerobione na bomby lotnicze. Ta jest z ukruszonym zapalnikiem, przypadkiem ją wysunąłem. Druga, trzecia, pod spodem leży czwarta, ale obstawiamy, że będzie tutaj więcej. Kończymy przygodę z kopaniem, wzywamy saperów, a Zdzisław wam powie, jak postępujemy w tej sytuacji.
A zatem, gdy znajdziecie niewybuch bądź niewypał, na początku informujecie właściciela terenu, w tym wypadku leśniczego, żeby miał świadomość, co tu się będzie działo. Następnie dzwonicie na sto dwanaście i informujecie policję o znalezieniu niebezpiecznego przedmiotu i nie ruszacie tego pod żadnym pozorem. Nie ruszacie tego, ponieważ chcecie mieć rączki.
Bardzo fajnie pisze się paluszkami na klawiaturze, a nie łokciem. <laughs> Dobra, oznaczamy teren i dzwonimy.
No. U, pierwsze moje dzwonienie.
Pierwsze?
No pierwsze, no nie miałem jeszcze okazji nic wzywać. O dwanaście.
Teren oznaczony, dzwonimy.
Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Dobrze, czekamy, dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.
Dobra, dobra.
Jasne, dziękujemy. Do zobaczenia. Telefon na numer alarmowy sto dwanaście trwał dokładnie dwie minuty pięćdziesiąt sekund. Szczegółowo przekazaliśmy wszystkie informacje, dokładne położenie znaleziska, a także rodzaj znaleziska i po wszystkim. Dzięki temu ktoś będzie miał zachowane całe rączki. Pamiętajcie.
Zdzisław wezwał policję, czekamy na ich przyjazd. No parę tych sztuk dzisiaj wykopaliśmy, jak widzicie teren jest oznaczony i jeżeli jesteście prawdziwymi poszukiwaczami, naprawdę chcecie się realizować w tej pasji, jeżeli znajdujecie jakąkolwiek militarkę, nie bójcie jej się zgłosić. Nikt wtedy nie wymaga dokumentów. Jak przyjeżdża policja, to ona się pyta, jak znaleziona, kiedy, yy, ocenia, jeżeli potrzebuje, wzywa technika policyjnego, który to ocenia i to jest jedyne wasze zadanie. Nie bójcie się zgłaszać. Pamiętajcie, że przyjdzie niedoświadczony młody poszukiwacz i pierwsze co zrobi, będzie tak podpalony tym, że znalazł taki sygnał, że on będzie chciał to wykopać. Nie daj Boże, niech to wybuchnie. Pamiętajmy, Ta amunicja była tworzona na grube lata. Ona miała działać w każdych warunkach i w każdym roku po produkcji. Zgłaszajcie, nie zakopujcie, nie bójcie się tego. Apeluję jeszcze raz, czekamy na policję. Zobaczcie, teren oznaczony, jedna leży tutaj i już idę pokazać wam. Tutaj taki brzydki trójkąt mi wyszedł. No i tutaj mamy przynajmniej cztery sztuki, a obstawiam, że jest dużo więcej, bo tam żelastwo bije na żelastwie, gdzie by łopaty nie wkopał, a sygnał ciągnie się aż tam. Więc tutaj leży więcej sztuk, policja wezwana, czekamy.
Przez poszukiwaczy skarbów i pokierują go, bo trzeba wjechać jakieś pięćset metrów w głąb lasu.
Twój samochód tam został. Pokieruje policja, jak przyjedzie. Policja jest w drodze.
Zaczęło się od trzech jedynek, czyli można powiedzieć, że już skarb, bo jak trzy monety są w jednym
To jest skarb.
A.
dołku, to jest skarb, ale musiałby być srebrny.
Piąteczki.
Fenisie, nie, Fenisie, współczesne, i uwaga, gwiazda wieczoru.
P R L. Czterdziestka trójka.
Uuu. Ale czad.
Nie chwaląc się, to, to mój numer mieszkania.
Czadzik.
Zła ten koszyk z tyłu.
No, koszyk też jest ten. Po oczyszczeniu będzie śliczniacha.
Piękny. Gratulacje.
No.
Dzięki.
Teraz czas na nas, bo straciliśmy godzinę.
O, ja już się trochę nasyciłem, teraz brzuch trzeba trochę nasycić.
<laughs> Zaraz się przyjrzymy.
To jest jakaś menażka? Nie.
Duże. Teraz będzie trzeba rozszyfrować. To jest moje szczęście na ścieżkach leśnych. Jest piękny polmos. Dwójeczka?
Jedynka.
Jedynka. O, gratulacje, zawsze cieszy.
Tak jest.
Zawsze to niż nic. Jak dzień militarny, to dzień militarny. Niech lądują. O,
Tak, to osiem, pięć, osiem, siedem.
ładnie w korzeniach.
Centralnie na środku.
Mhm.
Tu gdzieś, no teraz dół. Nie ma jak, kurde, dojść do tego sygnału, nie?
Byście tam zgłaszali te pociski. No dzisiaj, chwilę temu.
No dzisiaj zgłaszaliśmy.
No bo na e-Poznań pojawiła się informacja i teraz notatkę muszę pisać z tego.
<laughs> Dobrze, pozdrawiamy leśniczego.
Pozdrawiamy.
A wracając do tematu sygnału w korzeniu, no to był takie coś. Kurde, już mówię, mam słoik, depozyt, a to baterie w depozycie i piękny stary zegarek. Teraz to się zaczynają skarby śmietniskowe. Fiat sto dwadzieścia sześć P, regulator napięcia. I o, co jeszcze się tu znajdzie?
Jak nie wyciągnie człowiek, to się nie dowie. Świeca, podkładki. To będzie śmietnisko. Śrubki. Dobra, trzeba rozkopać.
Może pociski artyleryjskie, które są właśnie przerobione. Też koniec wojny robili co, co mogli.
Mhm.
Jeszcze tego będzie pełno.
Pewnie będzie pełno. Godzina jeszcze młoda, ale zobaczcie, co się stało. Rozpadało się. I chyba tak będziemy kończyć poszukiwania. Marcin tam idzie z tyłu. I możemy popatrzeć na deszcz.